Szanowni Państwo, droga młodzież, rok szkolny dwa tysiące piętnasty dwa tysiące szesnasty dobiegł końca. Przed nami wakacje, czas odpoczynku, relaksu, ładowania akumulatorów na kolejny rok szkolny. Zanim przejdę do podsumowania dziesięciomiesięcznej pracy, serdecznie witam przybyłego na naszą uroczystość starostę powiatu kraśnickiego pana Andrzeja Maja. Pozwolę sobie również dzisiaj szczególnie przywitać księża Jerzego Węskę, rektora Kościoła Świętego Ducha, księdza Wiesława Rycerza, wikariusza pod wezwaniem Najświętszej Marii Panny w Kraśniku i Tomasza Zgórkę. Serdecznie witamy. Gorąco witam grono pedagogiczne oraz licznie zgromadzoną młodzież. Za nami kolejny rok szkolny. Być może nie wszyscy świadomi, jak wiele atrakcji poza nauką staraliśmy się dostarczyć naszym uczniom. Uwierzcie mi, wiele się działo. Jak co roku nasi maturzyści wzięli udział w pielgrzymce na Jasną Górę, w styczniu zakończyli, zatańczyli poloneza na Rynku Kraśnickim. W tym roku po raz pierwszy zorganizowaliśmy Dzień Ciepłego Swetra, uczestniczyliśmy w akcji społeczno-edukacyjnej Żompile, świętując Dzień Flagi, wykonując flash mob na boisku szkolnym. W ramach współpracy z lubelskimi uczelniami uczniowie uczestniczyli w zajęciach prowadzonych przez pracowników naukowych na Uniwersytecie Medycznym. Wzięli udział w pokazach chemicznych na Uniwersytecie Marii Curie Skłodowskiej, w Salonie Maturzystów, w dwunastym Lubelskim Festiwalu Nauki, a uczniowie technikum uczestniczyli w konferencji informatycznej Check-in, w wykładzie z robotyki na U M C S oraz poznali budowę sieci informatycznej i serwerowni w wytwórni drzwi R K. Uczestniczyliśmy, uczestniczyliśmy też w wielu uroczystościach związanych z rocznicami państwowymi. Dniem Patrona Szkoły, wieczorze z poezją Adama Mickiewicza, a nasza uczennica Weronika Ryba wraz z innymi reprezentantami kraśnickich szkół wzięła udział w konkursie First Robotic Competition, który odbył się w Kanadzie. W grudniu w ramach współpracy z międzynarodową organizacją I S E C gościliśmy studentów z Australii, Chin i Meksyku, a w kwietniu nasi uczniowie wzięli udział w obozie szkoleniowym Euroweek Szkoła Liderów. Na terenie szkoły zorganizowano spotkanie z funkcjonariuszem Straży Miejskiej, ratownikiem medycznym, przedstawicielami, przedstawicielkami Centrum Wolontariatu, przedstawicielami wyższych uczelni. Uczniowie uczestniczyli też w zajęciach doradztwa zawodowego, prelekcji na temat prawidłowych nawyków żywieniowych, a uczniowie technikum również w spotkaniu z przedstawicielem Instalnetu na temat światłowodów. Poza wyjazdami przedmiotowymi organizowane były również wycieczki i ogniska klasowe, których celem była integracja zespołów klasowych oraz poznawanie historii i kultury naszego kraju. Odbyły się między innymi wycieczki do Lublina, Janowa, Zakopanego, Krakowa, Warszawy, Pieniny, Bieszczady, wyjścia do Muzeum Ziemi Kraśnickiej. Uczniowie obejrzeli w krakowskim W Teatrze Bagatela spektakl Wieczór Kawalerski, a w Centrum Kultury i Promocji spektakl Balladyna oraz film pod tytułem Pilecki. Po raz kolejny wzięliśmy również udział w rajdzie rowerowym Uciekaj przed nauką. Nasi uczniowie brali też udział w licznych konkursach przedmiotowych i zawodach sportowych, odnosząc sukcesy na szczeblu powiatu, województwa i kraju. Do niewątpliwych sukcesów należy zdobycie przez naszych sportowców po raz drugi tytułu wicemistrzów województwa w koszykówce chłopców i trzecie miejsce w województwie w licealiadzie indywidualnym tenisie stołowym. W naszej szkole odbyły się też liczne konkursy i zawody sportowe dla licealistów oraz uczniów gimnazjów. W minionym roku szkolnym uczestniczyliśmy również w wielu akcjach charytatywnych, na przykład Szlachetna Paczka, zbiórka książek dla Polaków na Ukrainie, zebrano dwieście osiemdziesiąt książek, Daj książce drugie życie, ekozbiórka na rzecz uczniów w Zespole Szkół Specjalnych w Kraśniku. Kilkakrotnie uczniowie uczestniczyli w zbiórkach żywności w kraśnickich sklepach, a w ramach akcji Pomóż dzieciom przetrwać zimę grupa uczniów udała się na mecz Serce Olgina. Również przytulisko dla psów w Rakowie od kilku lat może liczyć na uczniów. Na tym poprzestanę, chociaż lista podejmowanych inicjatyw jest jeszcze długa. Wszystkim uczniom i nauczycielom, pod kierunkiem których uczniowie przygotowywali się do konkursów, olimpiad, zawodów sportowych, gratuluję i życzę kolejnych sukcesów. Gorąco dziękuję wszystkim nauczycielom, uczniom, którzy wielokrotnie angażowali się w życie szkoły. W dniu dzisiejszym kończą pracę w naszej szkole dwaj księża. Ksiądz Jerzy Węcka, rektor Kościoła Świętego Ducha w Kraśniku oraz ksiądz Wiesław Rycerz, wikariusz parafii Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny w Kraśniku. Decyzją księdza biskupa ksiądz Jerzy został mianowany proboszczem w Gołębiu, a ksiądz Wiesław zostanie proboszczem parafii Żuków. Święty Jan Paweł drugi powiedział: kapłan jest człowiekiem żyjącym samotnie po to, aby inni nie byli samotni.
Uczniowie, ale też nauczyciele i rodzice. Nie dlatego, że nie lubicie szkoły, ale po okresie wytężonej pracy wszyscy potrzebujecie po prostu odpoczynku. Teraz na dwa miesiące zamilknie dzwonek i poczujecie wolność od części obowiązków, od porannego wstawania, uczenia się, odpytywania, od klasówek i ocen. Dzisiejszy dzień kończy kolejny rok nauki. Serdecznie gratuluję nagrodzonym i wyróżnionym uczniom. Dziękuję za waszą pracę, za sukcesy, bo to wy jesteście najlepszą wizytówką naszych szkół i najlepszym dowodem na to, że tu warto się uczyć. Życzę wam udanego odpoczynku, ciekawych podróży i przygód, poznania cudownych miejsc, fajnych ludzi. Ładujcie akumulatory i w pełni sił oraz młodzieńczej radości wracajcie tutaj pierwszego września. Pamiętajcie, że przeżywacie wyjątkowy etap życia. Jako dorośli ludzie będziecie tęsknić za czasami, kiedy lato znaczyło tyle co wakacje.
Wnieście z wakacyjnego odpoczynku same piękne wspomnienia, bawcie się, ale bądźcie też odpowiedzialni i zadbajcie o swoje bezpieczeństwo, zachowując umiar w szaleństwie. Korzystając z okazji, pragnę też serdecznie podziękować nauczycielom za kolejny rok ciężkiej pracy, za przekazywaną wiedzę, cierpliwość, wsparcie udzielane uczniom. Gratuluję rodzicom. Wszystkich Państwa serdecznie pozdrawiam i życzę udanych, kolorowych, pięknych, niezapomnianych wakacji. Szanowni Państwo, drodzy uczniowie, ja też chciałbym się dołączyć do podziękowań za pracę naszym księżom, którzy decyzją biskupa zmieniają miejsce pracy, awansują, dostają swoje parafie. Cieszę się z tego bardzo. Mam nadzieję, że będziemy się mogli spotykać. Na pewno będę chciał odwiedzić, jak będę w tamtych stronach i chciałbym, żeby zabrali troszeczkę Kraśnika ze sobą, także przekażę im takie nasze kosze regionalne z dobrym sokiem, z dobrym dżemem, żeby pamiętali jak najdłużej ziemię kraśnicką.
Mam nadzieję, że głos mi się za szybko nie załamie, ale za długo też postaram się nie, nie mówić. Pragnę bardzo serdecznie podziękować, tak jak czyniłem to wczoraj na Radzie, najpierw całemu gronu pedagogicznemu i wszystkim pracownikom za atmosferę w tej szkole, była ona naprawdę wspaniała, bardzo dobra. To były piękne sześć lat mojego życia, mojej e, pracy tutaj w szkole, tej atmosfery, która naprawdę była ciepła i, e, i serdeczna, e, i za te pozytywne relacje. Nie jesteśmy idealni, nawet święci nie są idealni, e, ale to było naprawdę bardzo dobre sześć lat mojego życia. E, dziękuję również w imieniu księdza Wiesława za jego dwa lata tutaj pracy w szkole. E, I wam, drodzy młodzi, tak zwracał się święty Jan Paweł drugi, drodzy młodzi przyjaciele, e, dziękuję wam, którzy tutaj jesteście, moim uczniom z tych klas, które uczyłem, ksiądz Wiesław swoim klasom, ale dziękuję wszystkim za tę atmosferę, której można było doświadczyć również na korytarzu. E, za te wasze uśmiechy, za to wasze szczęść Boże, za te wasze życzliwe, sympatyczne spojrzenia. Ja to wszystko widziałem i dziękuję. I to świadczy o waszym dobru, które macie w swoich sercach. I jednocześnie, jak mówiłem wczoraj na Radzie, to jest moja czwarta średnia szkoła. I być może nawet, jeśli chodzi o uczniów, o uczniów, to być może najlepsza. Ale niech to będzie zobowiązujące dla was. Kiedy dostałem ten piękny bukiet róż, e, chciałem do niego nawiązać. E, porównania są, myślę, dobre. I to będą moje życzenia dla was, moi drodzy, drodzy koleżanki, koledzy, drogie grono, drodzy pracownicy i dla was, drodzy uczniowie. I e, To będą, niech to będą życzenia. A mianowicie, tak sobie pomyślałem, że młodego człowieka, ucznia, można porównać właśnie do takiej pięknej róży jak ta. Przepiękny, wspaniały kwiat. Róża jest najpiękniejszym kwiatem, ja bardzo lubię. Ale ta róża pod tymi listkami ma kolce. Ma kolce. Ale jest piękna. I jeżeli się umiejętnie tą różę trzyma, bierze w dłonie, to ona ani razu nie ukuje. Nie ukuje. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, jeżeli się o tę różę dba, jeżeli się o nią odpowiednio pielęgnuje, moi drodzy, i to też od was zależy. Was młodzi. Jeżeli będziecie pielęgnowali w sobie to piękno, to ono będzie bardzo, bardzo długie. A nawet jeżeli ta róża już uschnie, bo ten moment przyjdzie, to ona pozostanie piękna. Ona pozostanie piękna. I ja życzę wam tej wytrwałości w trosce o to piękno. Drodzy nauczyciele, drodzy uczniowie, o to piękno młodego człowieka. I co jeszcze chciałem powiedzieć? Ta atmosfera w szkole jest wspaniała, atmosferę tworzą ludzie, ale jeżeli jest współpraca. I tejże współpracy też życzę. Wy jeszcze pozostajecie, moi drodzy, na rok, na dwa lata w tej szkole. E, przyjdą nowi, którzy będą trzy lata w tej szkole spędzać. Tworzycie ją wspólnie. I tak jak stworzycie atmosferę w szkole, tak będziecie tą szkołę wspominali. Ja swoje liceum wspominam bardzo pięknie, bardzo dobrze. I pochwalę się w tym miejscu, bo niektórzy zapewne słyszeli o tej szkole. Ja kończyłem Zamoja w Lublinie. To jest szkoła z tradycjami, ale tą atmosferę w szkole tworzyli nauczyciele, których miałem, i wy uczniowie. I tej pięknej atmosfery z całego serca wszystkim życzę i pięknego, udanego wypoczynku na te wakacje. Bóg zapłać wszystkim za wszystko i szczęść Boże. W dniu dzisiejszym liczna grupa uczniów otrzymuje świadectwa z wyróżnieniem. Z przyjemnością informuję, że najwyższą w szkole średnią ocen uzyskała ponownie Alicja Skrobucha z klasy drugiej D. Średnia ocen sześć zero. Alicja reprezentowała też wielokrotnie szkołę w konkursach przedmiotowych, między innymi jest finalistką ogólnopolskiego konkursu wiedzy biblijnej. Serdecznie gratuluję i zapraszam Alicję po odbiór świadectwa i nagrody książkowej. Również proszę pana starostę o pomoc w wręczaniu nagród, bo teraz będziemy właśnie wręczali nagrody naszym super uczniom.
Uczniowie, którzy uzyskali średnią ocen cztery przecinek siedemdziesiąt pięć lub wyższą, odbiorą świadectwa z wyróżnieniem w obecności całej społeczności szkolnej. Ja tutaj będę po odbiór zapraszał klasami uczniów, więc najpierw klasa pierwsza A, zapraszam. Dębicka Sylwia pięć trzydzieści jeden, Kaźmierak Patryk cztery osiemdziesiąt jeden i Studzińska Ola cztery siedemdziesiąt pięć. Zapraszam serdecznie. Ola, nie, Kaźmierak Patryk. Klasa pierwsza B. Nowak Arkadiusz pięć zero sześć, Grochocka Kamila pięć zero, Suliga Agata pięć zero, Szwedo Jadwiga cztery dziewięćdziesiąt cztery. Zapraszam. Klasa pierwsza C. Blacha Magdalena pięć zero, Pac Marlena pięć dwanaście, Machaj Patrycja pięć dwanaście, Konrad Żuraw pięć zero, Jasiński Tadeusz cztery osiemdziesiąt jeden, Kuśmierz Ilona cztery osiemdziesiąt jeden, Płecha Ewelina cztery siedemdziesiąt pięć, Sobótka Dominika cztery siedemdziesiąt pięć i Walas Lucja cztery osiemdziesiąt jeden.
Klasa pierwsza D, też liczna grupa. Tadeusz Chmiel pięć trzydzieści jeden, Klara Drozd cztery osiemdziesiąt jeden, Szymon Kapica cztery siedemdziesiąt pięć, Patrycja Kwietniewska pięć zero, Zuzanna Lewowa pięć zero, Alicja Łyja pięć sześćdziesiąt dwa, Wiktoria Marzec pięć dwanaście, Natalia Bielaszkiewicz pięć zero sześć, Weronika Skrzypek pięć pięćdziesiąt sześć, Laura Sudu pięć zero, Julia Tomczyk pięć zero, Paulina Wójcik pięć zero sześć, Siedlicki Adrian, Adrian cztery siedemdziesiąt pięć. Zapraszamy. Alicja najpierw. Alicja, przepraszam. Teraz poproszę uczniów z dwóch klas. Klasa pierwsza F, Koślak Ilona cztery osiemdziesiąt jeden, Zych Marlena cztery siedemdziesiąt pięć i klasa druga A, Radwan Dominika i Artur Ćwiek. Zapraszamy. Klasa druga B. Czarnecka Justyna pięć dwadzieścia dwa, Korda Maja pięć jedenaście, Mazur Dominika pięć trzydzieści trzy, Stasiniak Paulina cztery siedemdziesiąt osiem, Zemanek Nikola cztery siedemdziesiąt osiem i Żaba Weronika pięć jedenaście. Zapraszam. Klasa druga C.
Kinga, średnia pięć zero dziewięć, no i stuprocentowa frekwencja. No, super. Staniec Magdalena wzorowe pięć zero, Szczerba Adrianna wzorowe też pięć zero. Zapraszam. Klasa druga D. Jurek Kinga, Gryta Elżbieta, Jakuła Paulina, Jurek Mateusz, Pielaszkiewicz Alina, Petynka Renata i Weronika Szymanek. Również sto procent frekwencji. Zapraszam serdecznie.
Mateusz. Jurek. Jurek.
Klasa pierwsza E, Nowakowska Marta cztery osiemdziesiąt dwa. Klasa druga E, proszę, Zając Kacper pięć cztery, Różycka Oliwia pięć jeden, Kufel Katarzyna cztery osiemdziesiąt dwa i Szyfer Oliwia cztery osiemdziesiąt dwa.
I teraz jeszcze uczniów z technikum numer jeden w Kraśniku, z klasy pierwszej A D Kamil Kolaga średnia cztery siedemdziesiąt osiem, Likos Łukasz pięć dwadzieścia osiem i Rosły Kacper pięć jedenaście. To są ci dwaj uczniowie z drugiej A T S. Zapraszamy. Gratuluję Kamila, Kamila, Proszę. Na tym zamyka się lista uczniów kończących rok szkolny dwa tysiące piętnasty dwa tysiące szesnasty z wyróżnieniem. Jesteście niewątpliwie chlubą naszej szkoły i możecie być pewni, możemy być pewni, że dacie sobie radę w dorosłym życiu. Jeszcze raz serdecznie dziękuję Wam za zaangażowanie i sumienną pracę, a Waszym rodzicom gratuluję sukcesów wychowawczych. Miło mi w tym miejscu poinformować, że wśród nas, wśród Was tak, są takie osoby, które mają wzorowy stosunek do obowiązków szkolnych. Pragnę im podziękować za stuprocentową frekwencję w ciągu całego roku szkolnego. Gratuluję sumienności i zapraszam po nagrodę. Anna Szymanek, klasa pierwsza B, Laura Sudul, klasa pierwsza D, Kinga Sielska, klasa druga C i Alicja Skrobucha i Weronika Szymanek, klasa druga D. Zapraszamy. Proszę wszystkich wzorować się na tych uczniach, żeby tak w przyszłym roku wszyscy chodzili. Działalność wolontarystyczna została doceniona również przez Centrum Wolontariatu w Kraśniku, które przygotowało podziękowania dla trzech wyróżniających się uczennic: Kingi Sielskiej klasy drugiej C, Agnieszki Ligaj i Jadwigi Szwedo z klasy pierwszej B. Gratuluję i proszę o odbiór nagród.
Cóż, jeszcze raz wszystkim serdecznie gratuluję. Minione dziesięć miesięcy to czas wytężonej pracy nauczycieli i uczniów. Wszystkim tu zgromadzonym serdecznie dziękuję za niepowtarzalny klimat szkoły na Górce. Klimat, który wspólnie tworzymy. Wicedyrektorom, nauczycielom i wychowawcom oraz pani pedagog składam serdeczne podziękowania za trud i wysiłek w codziennej pracy. Za dbanie zarówno o edukację naszych wychowanków, jak i o ich bezpieczeństwo. Dziękuję za podejmowanie inicjatyw, także tych drobnych, może mało zauważalnych, ale składających się na budowanie pozytywnego wizerunku naszej szkoły. Dziękuję Wam za dbanie o dobrą organizację czasu pracy, cenne wskazówki. Podziękowanie składam też pracownikom administracji obsługi za gospodarność i rzetelne, uczciwe wykonywanie powierzonych obowiązków. Uczniom dziękuję za zaangażowanie w życie szkoły i gratuluję otrzymania promocji do następnej klasy. Czas na wakacje, czas odpoczynku, poznawania nowych ludzi, aktywności sportowej, zwiedzania ciekawych miejsc. To także czas beztroski, czasami także potrzebnego nic nie robienia. Czego życzyć w tym dniu? Gronu pedagogicznemu i wszystkim uczniom życzę, aby czas wakacji był czasem dobrego odpoczynku, czasem nabierania sił do dalszej nauki. Wszystkim życzę udanych, radosnych, szczęśliwych wakacji. A młodzież proszę o rozwagę podczas korzystania z dobrodziejstw letniego szaleństwa. Naprawdę.